Dzień dobry wszystkim, ja jestem Marta, a to jest Don't Escape trzy. Gra, którą już poprzednio graliśmy, ale nadal nie odkryliśmy całej prawdy, tak więc powracamy do niej, zanim eksplodowaliśmy statek i uciekliśmy na szalupie, aby odkryć, co się wydarzyło i już wiem, czego nie zrobiłam, a co jest bardzo ważne. Jak znajdziemy zwłoki, trzeba odkryć, co tutaj się wydarzyło. Bo założyliśmy, że był intruz, widzieliśmy go, był w skafandrze kosmicznym. Ale jest tutaj, są kamery. Możemy znaleźć, co się wydarzyło, no po prostu, bo, bo są kamery. Nagrania kamery w tym miejscu zostały uszkodzone i nie mogą być e, wyświetlone. Jednak może odzyskać wideo, ale to będzie wymagało no, naszego czasu. Zajmie to piętnaście minut. No, odtwarzamy, nie mamy wyboru, inaczej nie poznamy całej prawdy. Tak więc nasz przyjaciel lutował albo spawał rury, kiedy pojawił się intruz. I rzeczony intruz wziął kanister z gazem, plazmą czy czym tam i uderzył rzeczonym kanistrem naszego przyjaciela. O, i mamy pierwszy numer kodu. Okej. To teraz może zobaczmy naszego przyjaciela, którego krew nam się bardzo przydała. I który wiemy, że został dźgnięty nożem. Jak to wyglądało? Poznajmy wszystkie szczegóły. To samo co poprzednio. Jest uszkodzone nagranie, ale możemy je odzyskać, ale zajmie to piętnaście minut. Więc nasz przyjaciel siedział sobie przy stole, pewnie jadł naleśniki, bo kto by nie jadł naleśników, kiedy pojawił się intruz. Intruz złapał go za szyję, nie, dźgnął nożem, dźgnął nożem. <laughs> Jeszcze wiedział, że tu jest kamera ukryta. No, no w sumie nie była ukryta, pewnie monitoring jest na całym statku i każdy o tym wie. Mamy przyjaciółkę naszą w laboratorium. Ale tak sobie myślę, że nasz gościu nie był miłym człowiekiem, bo on wszystkich komentował, ledwo ich znałem. Nie miał nic osobistego o nich do powiedzenia, więc mam wrażenie, że był takim samotnikiem, z nikim za bardzo nie gadał. Dobra, zobaczymy, co się jej stało, bo wcześniej założyłam, że po prostu jakoś jej pod... nie była wystarczająco ostrożna i w głowę się jakieś drapanie dostał się jej kryształ. Ale może jednak tutaj było coś więcej. A pokaż nam nagranie. Zbadała sobie kryształ, gdy pojawił się intruz. Intruz zaczął z nią walkę. Pewnie był od niej silniejszy. I rozbił jej głowę o kryształ. A, to tak się kryształ dostał do jej głowy. Okej, sześć. To został nam już tylko pan inżynier, którego zabił gaz. Dowiemy się, skąd się wziął ten zielony gaz, który być może jest mgłą z kosmosu.
Co tu się wydarzyło? Jaki mam status? Ile nam powietrza zostało? pięćdziesiąt minut. Okej, mamy czas na kamerę. Tak, odzyskaj. Intruz sobie tutaj siedział i się chillował, może wajbował i cieszył się życiem. Ale stwierdził, że będzie zabawnie, jeśli dobierze się do wiatraków i je zniszczy. A następnie wypuści trujący gaz? Okej, no to już wiemy, kto zabił inżyniera również. I teraz mamy właśnie kod do drzwi, które wcześniej były zamknięte. I nareszcie może nam się udać poznać pełną prawdę. Drzwi, które były zamknięte, są drzwi do sypialni, gdzie wszyscy astronauci śpią. I nasz kod, o którym wiemy teraz już, to jest dwa, nie, przepraszam, zero, dwa, sześć, siedem. I otwieramy drzwi. O nie, chyba, chyba widzę intruza. Nie. Nie. O nie! Może zanim na niego klikniemy, to kliknę na, na absolutnie wszystko? O nie. O nie, podszedł do nas. Nie. Skafander jest pusty? I ma moją plakietkę z imieniem, więc to mój skafander? O, to my byliśmy intruzem. Kiedy poszedłem spać, kryształ przejął kontrolę nad moim ciałem i użył mnie, aby wszystkich zabić. A później usiłował się mnie pozbyć poprzez śluzę. Jestem zainfekowany. To dlatego wszystkich trafiał szlag, jeśli uciekłam. Mm, muszę zginąć razem ze statkiem, na to wychodzi. Sobie myślę, czy mogę ściągnąć bombę? Tak, bo mam lepsze miejsce, gdzie ją umieścić, bo mamy zniszczyć kryształ, nie? To najlepiej będzie umieścić bombę na krysztale, tylko najpierw wrzućmy pozostałe kryształy. Siedźcie sobie razem, niech nikt nas nigdy nie znajdzie. Dobra, i w każdej chwili mogę zdetonować. Zdetonować ze mną? Okej. To ja. Ojej, krwawie z buzi. Chyba że to sos z naleśników, bo jak widzicie jest tam taki czerwony, więc możliwe, że po prostu jadłem naleśniki. To, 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 to jest do mnie podobne, że świat się kończy, ja umieram, mogę zabić innych ludzi, ale kurczę naleśniki, no. Okej, pora popełnić. Protokoły bezpieczeństwa są uruchomione, a ludzka forma życia jest wykryta w tym miejscu, gdzie będzie eksplozja. Więc mamy się najpierw odsunąć. Nie, musimy siebie też eksplodować i żadne protokoły bezpieczeństwa nas nie powstrzymają. Na szczęście chyba pamiętam, gdzie widziałem protokoły bezpieczeństwa. Nie.
O, nie. U kapitana! O, przegapiłam. Karta ka kapitana dostępu do wszystkiego. Można by pomyśleć, że powinno być na jego ciele, ale może jak go intruz zabił, to zabrał ją ze sobą. A że wiemy, że intruzem jesteśmy my. Okej. Akces dostępu. Ostatni log. Co się wydarzyło? Dowiemy się, czy to my zabiliśmy kapitana. Obstawiam, że tak. Log kapitana. Transkrypcja tego, co było powiedziane na głos. Ktoś zabija całą załogę. Rick nie żyje, Jeff nie żyje. Zabarykadowałem siebie na mostku i, i wyślę sygnał z prośbą o pomoc i... Kapitanie? O mój Boże! Czy to ty? Tak, proszę, wpuść mnie! Zamknąłem zabójcę w, w sypialni. Trzymaj się, otworzę drzwi dla ciebie. A później są odgłosy walki i koniec wszystkiego. No to już wiemy, co się stało. Kapitan też nie wiedział, że to my wszystkich zabijamy. A pora anulować protokoły bezpieczeństwa. Protokoły bezpieczeństwa są obecnie online. Deaktywuj. I teraz eksplodujemy siebie razem z kryształem. Gotowi na wielkie kabum? Kabum! Czy na pewno chcesz wszystko detonować? Tak, poproszę. Coś na pokładzie horyzontu zabiło wszystko, próbowało także zabić ciebie, musiało zostać powstrzymane. Środek chemiczny doktor Goodberg zadziałał tak jak miał i osłabił kryształ, co sprawiło, że był bardziej podatny na uszkodzenia. Próbowałeś zniszczyć go bombą, kładąc bombę dokładnie w tym miejscu, gdzie był kryształ, na, w samym środku jego gniazda. Sekcja z laboratorium została kompletnie zniszczona. Czy to było wystarczające? Kiedy otworzyłeś sypialnię, poznałeś prawdę, okazało się, że kryształ przejął nad tobą kontrolę. W jakiś sposób te ciche, dźwiękowe wibracje starczyły, aby mogło się rozprzestrzenić i zacząć rosnąć w twym ciele. Wiedziałeś, że nie ma jakiejś szansy, żebyś przeżył, więc zrobiłeś to, co musiało zostać zrobione. Kiedy odpaliłeś eksplozję, pochłonęła na ciebie razem z kryształem. Nadal nie wszystko oczyściłam?
Kiedy drużyna ratunkowa z Warszawy weszła na horyzont, odkryli, że nie ma nikogo, kto pozostał przy życiu. Laboratorium statku zostało kompletnie zniszczone, jednak wszystkie logi, które pozostały, to było wystarczająco wiele na to, aby poznać, co się stało. Cały statek został transportowany do laboratorium, które jest znane tylko jako Sidereal Plexus One. Okej, popatrzyłam na achievementy, jakie są na Steamie i jest jeszcze jedno zakończenie. W tym zakończeniu mają nie wiedzieć, co się stało z tym statkiem. Nigdy nie odkryć prawdy, statek zaginie. I nie trafi do tego laboratorium, bo mam jakieś takie przeczucie, że jak trafi do laboratorium, to się to skończy równie dobrze, jak D N A obcego trafiło do laboratorium w filmach o obcym. Znaczy, bomba jest na miejscu, jest. Niech tu sobie zostanie i się chilluje. To tym razem zrobimy, żeby statek się cały eksplodował. A jako, że jak statek będzie eksplodował, to uruchomi bombę, która jest na kryształach i eksploduje podwójnie. Dobra, samo zniszczenie. Co? System samozniszczenia został zepsuty? Nie można tego zrobić? Czuję się rozczarowana, chciałam wszystko wysadzić. Mm. Okej, wygląda na to, że samo zniszczenia niestety nie uda nam się zrobić. Więc robimy to, co zrobiłam poprzednio. Zanim wiedziałam, że to ja byłam intruzem. Tutaj umieścimy bombę, więc wracamy do kryształów. Zabieram bombę. Moja bomba. Nikomu nie dam. Bomba należy do mnie i jest tylko moja. Pyk. I teraz się wybuchniemy. Poproszę mnie wybuchnąć. Tak. Coś na pokładzie horyzontu zabiło wszystkich i próbowało zabić ciebie. Musiało zostać powstrzymane. Substancja chemiczna autorstwa pani Goodberg zadziałała tak, jak miała, osłabiając kryształ, sprawiając, że był bardziej wrażliwy na uszkodzenia. Próbowałeś zniszczyć kryształ bombą, wysadzając w powietrze cały statek, tak dla pewności. Sam kryształ? Mm. Sta- cały statek? Mm. Potężna eksplozja pozostawiła nic za sobą. Po prostu wszystko nic nie zostało, a przynajmniej taką masz nadzieję. Otworzyłaś sypialnię i poznałaś prawdę, kryształ cię opętał, jakoś starczyło, aby te drobne wibracje dotarły, wlazły w twe ciało. Kryształ się rozprzestrzenił, po tobie zaczął rosnąć i przejął kontrolę nad twym ciałem. Wiedziałaś, że nie przeżyjesz w żaden sposób, nie ma jak się z tego wyleczyć, więc zrobiłaś to, co musiało zostać zrobione. Aktywowałaś bombę i eksplozja pochłonęła ciebie razem ze statkiem.
Warszawa znalazła nic, gdy przybyła ratować statek, tylko właśnie kawałki metalu latające w kosmosie. Nigdy nie odkryją, co naprawdę się stało na pokładzie Horyzontu. I to było zakończenie. Ostatnie. I to, proszę Państwa, było Don't Escape trzy. Zostało nam już tylko Don't Escape cztery. Czy uda nam się w nie zagrać w październiku? Bo pamiętajcie, do końca października, aby u- uczcić Halloween, publikuję jedno wideo dziennie. Tak więc, ej, chcecie zobaczyć więcej moich let's playów? Wpadnijcie tutaj jutro. Albo wiecie, obejrzyjcie ten milion innych filmów, które wrzuciłam w ciągu tego miesiąca, bo październik już się tak trochę kończy. Tyle filmów wrzuciłam. Oglądajcie je. A ja teraz się zmywam. Pa, pa. Do zobaczenia jutro. Zanim jednak już na dziś na dobre się pożegnamy, chciałabym jeszcze podziękować moim patronom, czyli osobom wspierającym mnie poprzez portal Patronite. Spośród owych patronów na szczególne podziękowania zasługują Marta Filipiak, Aleksandra Schumacher, Juliusz Deslaucz, Piotr Orlik, Dani Dir, Srebrna Stal, Alek Haber, Piotr Wołoch, Mari O, Wiktoria Bartkowiak.